Łukowskie Towarzystwo Przyjaciół Zwierząt przeprowadziło interwencję na jednej z posesji w Łukowie. Reakcja członków towarzystwa była odpowiedzią na sygnał z Urzędu Miasta o złym traktowaniu zwierząt. Interweniowano przy współpracy policji, straży pożarnej i lekarza weterynarii.
Dostaliśmy dzisiaj jako stowarzyszenie sygnał z Urzędu Miasta, że na posesji znajdują się niedokarmione zwierzęta, które gdzieś tam sąsiedzi zauważyli. No i przyjechaliśmy na miejsce, zawiadamiając wcześniej policję w Łukowie. No i tutaj za pomocą policjantów chcieliśmy po prostu no, jakoś skontaktować się z właścicielem. Nie było to, mówię, nam dane. No i policja postanowiła wezwać straż, żeby wyważyć drzwi, co dzieje się z człowiekiem, jeżeli, tak jak mówię, no, na posesji znajdują się nieżywe zwierzęta. No i na wniosek towarzystwa po prostu burmistrz wydał zgodę na odebranie zwierząt tymczasowe. Z tej posesji już zabieraliśmy pieska chyba ze trzy tygodnie temu, który zagrażał tutaj przechodniom. No i już wtedy mieliśmy sygnał, że coś tutaj niedobrego się dzieje.
W jakim stanie są zwierzęta, które tutaj były, w jakim były stanie?
To znaczy takie są trochę w nie za dobrym stanie. Po prostu słabo karmione, psy pokaleczone, te pies pokaleczony, bo jeden był. Także i też chudy, i też głodny, prawda, także, no ale na szczęście żywe. Tylko drób niestety są przypadki, że martwe są kury, indyki i tak dalej, także reszta jest, będzie w dobrych rękach i będzie wszystko w porządku.
Obecnie postępowanie w tej sprawie prowadzi łukowska policja.
Łukowscy policjanci zostali powiadomieni przez przedstawiciela Towarzystwa Przyjaciół Zwierząt o nieprawidłowościach, które dotyczą chowu zwierząt na jednej z posesji w Łukowie. Policjanci razem z przedstawicielami tej placówki i pracownikami Urzędu Miasta uczestniczyli w interwencji. Ustalali okoliczności, dokumentowali okoliczności, w jakich mogło dojść do zaniedbań przy chowie zwierząt. Obecnie policjanci prowadzą postępowanie z przepisów ustawy o ochronie zwierząt. Postępowanie to ma na celu ustalenie, czy faktycznie doszło do zaniedbań i do znęcania nad zwierzętami. W przypadku potwierdzenia, że doszło do znęcania się nad zwierzętami, sprawa będzie miała swój epilog w Sądzie Rejonowym w Łukowie.
Zwierzęta zabrane z posesji są już dziś pod dobrą opieką.